A patrzcie, co się dzieje z... Jestem w Paryżu, pod Lidlem. Co się dzieje ze zwrotami w Paryżu. Wszystko leci chyba, proszę Państwa. Leci na śmietnik. Zobaczcie, ile żarcia. Przecież tu jeszcze ktoś by się spokojnie pożywił. Patrzcie, sałaty, pieczary, jakieś pomidory. Tu już widzę, że ktoś się jak gdyby poczęstował. No, jeszcze by coś z tego było. Tu już trochę zajechane, zobaczymy tam owoce. Patrzcie, tu jakieś jabłka są. Słuchajcie, patrzcie, ile jabłek. No wezmę, zawinę. Trochę są podgniłe, ale te są eleganckie. Kurde, o, te są spoko. Teraz dwie paczki, słuchaj, te jabłek mam. Można? Tu coś lepszego można pewnie i wyczaić. Dobra, zawijam, bo nie znam tu klimatów, o co tu biega. Mięcha żadnego nie ma ciekawego. Patrzcie, jakie że dwa worki jabłek normalnie se zawinął. Można? Taka, patrzcie, wystaweczka, tu pani przechodziła, tak mimo okiem zerknęła. Tu jakieś śmieci, ale do łazieneczki ta szafeczka. Słuchajcie, trochę tylko szmata, trochę przetrzeć. Elegancja. No kurde, ale jestem z tych jabłek zadowolony. Słuchajcie, patrzcie, tu niby taki śmietnik, a tu jakiś, to może być, proszę państwa, jakiś monet. Ludzie. Nie no, oni są, powiem wam, w tym Paryżu szaleni, szaleni, słuchajcie. Zobaczcie, co za skarby na śmietniku. Tu jakieś porcelanowe te kinkiety, przecież to jest normalnie z jakiegoś pałacu, ludzie. Nie no, weźcie, patrzcie, to jest normalnie pałacowe. To nie są żadne śmiechy. Dwie sztuki, słuchajcie. Ludzie święci, no nie no. Co tu się wyprawia? Szczotka, słuchajcie, że dupsko se możecie konkretnie wyszorować. To jest nowa pozycja. Ja pierdzielę, ale ten obraz, no nie no, dajcie spokój, no. Ja zawijam, to nawet nie ma o czym mówić. Chryste, ja to biorę do Polski. O czym my w ogóle gadamy? Matko Boska, ja że się nie spodziewał, że ja się tak w Paryżu ustawię. Tu jeszcze coś jest, patrzcie. Jakiś Louis coś tam. Matko przenajświętsza. Czy wy widzicie, co tu się dzieje?
Tu jakaś jeszcze lampa Aladyna. Co to tutaj jest jakiś? Patrzcie. To chyba jest do ćwiczeń coś. Co to będzie? Elo. Coś tu jest złamane, ale... Wózek jakiś taki, patrzcie, rozkładany. Elegancki na śmieci. Słuchajcie, patrzcie, jaka pozycja. Tu jest coś tylko pęknięte, ale... No nie ma, nie ma jakiegoś takiego dramatu za mocnego. Cholera, nie wiem, po to chyba wrócę, na razie nie biorę. Ale kurde, obraz, no to... Ale bym był idiotą, jakbym nie wziął. No proszę was. Słuchajcie, przecież to jest normalnie jakiś Monet, elo. Weźcie te kinkiety, też zabieram. Dobra, zawijam się, słuchajcie, bo tu tubylcy się chyba coś mi się wydaje naleźli. Kurde, tu jeszcze coś w śmietniku jest. Ula boska. To było chyba wygrzebane, słuchajcie. Ja pierniczę, jaki towar. Słuchajcie, ciuchy są jeszcze jakieś. Ale tu nawet miedzi nie odzyskują. Co oni w ogóle robią w tym Paryżu? No nie, no ja, ja się nie dziwię, słuchajcie. Jakiś sweterek, to na pewno jest Prada, no co może być, patrzcie. Cos jakiś. Słuchajcie, ja się wybieram na salony niedługo. Czapeczka jakaś elegancka. Ludzie, elegancja jest, słuchajcie. Ja w ogóle... Biała koszula, patrzcie. Kurde, weźcie, czajcie temat, co tu się dzieje. I to jest chyba mój rozmiar, ale jazda. Co tu jeszcze mamy? Patrzcie, portki takie do biegania. Słuchajcie, to jest wszystko markowe. Elo, pobudka, ludzie. Patrzcie, co się dzieje. Zawijamy towar, zawijamy. Portki jeszcze są jakieś jasne. Co tam jeszcze jest? Elegancki, słuchajcie, patrzcie. Boskie. Słuchajcie, tu w śmietniku, patrzcie, jaka skóra. Ludziska. Dziewczyny, wy nie róbcie żartu. To są szmaty Made in Paris, elo. Pobudka. Ja nawet nie znam tych marek, weźcie, mówcie. Słuchajcie, dziewczyny, piszcie śmiało, ja tu jeszcze jestem parę dni. Jak coś, to wam wezmę parę rzeczy tutaj. No jest towar w śmietniku, no co wam będę mówił, jest. Jest temat do ogarnięcia. Więc mówcie, co chcecie, jakie rozmiary, piszcie, piszcie śmiało. Kwiaty są nawet tam, widzę. Ja już tego Moneta tutaj mam w reklamówce. Słuchajcie, jestem zarobiony, elo. Słuchajcie, patrzcie, jakie są skarby tu powystawiane. Co my tu mamy? Tu jakieś materace.
Szafeczka jakaś taka pewnie, no słuchajcie, jesteśmy w Paryżu, Francja, słuchajcie, kojarzcie fakty. Tutaj co to jest? Zaraz obczajmy, jaki sekretarzyk elegancki. Trzeba zobaczyć, może jakieś... Słuchajcie, zamknięte jest, nie mam klucza. Ale no to wygląda elegancja, proszę państwa. Paryż. Tu co tu mamy? Co to w ogóle jest? Maszyna, słuchajcie, paryska maszyna do szycia. Singer, słuchajcie, Singer, nie wiem. Ja się nie znam, zaraz, zaraz, zaraz obczaimy. Patrzcie, jaki sprzęt jest. Coś tu się rozlazło, ale wszystko jest kompletne. Kurde, dajcie znać, bo to może być naprawdę niezły pieniądz. Patrzcie, tutaj się coś tam teges. Tu się nakłada. No ludzie święci, to naprawdę to mogą nie być tanie rzeczy. Przecież to jest kompletne. Elo. Halo, słuchajcie. Ja pierdzielę, ja se tu muszę chyba... No ale gdzie ja se tu schowam? Słuchajcie, ja nie znam rynku. Zaraz ktoś mi to zawinie. Ludzie. Przecież to jest niezły... Słuchajcie, ona jest nawet, patrzcie, z tym. W kartonie. Ludzie, muszę sobie gdzieś ją... Wezmę ją se normalnie, tu schowam obok. Ale jak ktoś mi zawinie... Patrzcie, skitram se. Weźcie, dajcie znaka w komentarzach. Czy to jest droga pozycja? Ja później po to, po to wrócę, pozamykam tu elegancja. Słuchajcie, jacyś ludzie zaczynają się kręcić. Zamykamy temat. Kurde mać, nie jest łatwo. Elegancja jest, słuchaj ta. Słuchaj, ta jest elegancja. Trzeba tutaj troszeczkę towar przytegować. Słuchajcie, żem tak tu zabezpieczył elegancja. Mam nadzieję, że się nikt nie weźmie. Słuchajcie, widzieliście, jaki jest temat. Patrzcie, tu jeszcze jakieś, jakieś są szmaty. Nie wiem, to jest chyba kontener, bo tak, kontener, słuchajcie, z ciuchami. Tu jakby ktoś potrzebował, można się, słuchajcie, za darmo ubrać. Ja żem normalnie się nie spodziewał, że Paryż może mnie aż tak wyżywić. Za darmo. Słuchajcie, ludziska, taka... Zaraz obczajmy, po ile taka chodzi ta.
Jak to się nazywa? Maszyna do szycia. Tu przecież tu można wszędzie zrobić niezły pieniądz pod tym śmietnikiem. Co wy na to? Dajcie znaka, słuchajcie, ja lecę dalej, bo widzę, że są śmietniki całkowicie tłuste. Ale co wam powiem odnośnie tego, tego, tego obrazu, proszę państwa. Dodam wam później, bo teraz się śpieszę. Słuchajcie, czaimy następny temat. Materacyk jest, ale patrzcie, tu już jest taki wózek elegancki. Ja tu już widzę, ja tu mogę, jak to się mówi, na szeroko skrzydła rozkładać na śmietnikach. Z takim wózkiem zajeżdżam elegancja. Słuchajcie, do tego kartonik. Tu jakaś markowa kurtałka, paryska, proszę państwa. Tam zobaczcie, jakiś kot jest paryski. Zaraz obczajmy. Tu w ogóle są chyba jakieś ciuchy wszędzie. Czaimy w temacie. Tu coś jest narzucane, nie wiem. Kurtka jakaś paryska, patrzcie. Na bankowo to jest jakiś Vuitton. Kiabi, słuchajcie, Kiabi. Tu jest pełno szmat. Dobra, lecimy dalej w temacie. Zawijam ten wózek. No, witam serdecznie, proszę państwa. Wiadomo, nie byłbym sobą, gdybym tej maszyny do chałupy tutaj, do chałupy, na kwaterę nie zatargał kobicie. Przecież ja bym, wiecie, znacie mnie, ja bym normalnie nie zasnął, normalnie, no wiecie o co chodzi. Po prostu bym się budził, bym się rzucał przez całą noc, że ten towar po prostu tam został i się zmarnował. Dobra, lecimy, lecimy bez zbędnych, proszę państwa. Ja się nie do końca tak znam na maszynach do szycia, ale na pewno moje subskrybentki, bo tu nie mówię, że nie subskrybenci, absolutnie nikogo nie ten, nikogo nie faworyzuję. Ale no kurczę, patrzcie, no, no jak to mówią, grzech był nie wziąć. Grzech był nie wziąć, słuchajcie. Pod tym, pod śmietnikiem, tu jeszcze jakiś taki, zobaczcie, nie wiem co to jest za materiał, ja myślę, że to jest jakiś atłas, atłas albo jedwab. Słuchajcie, to może być nawet jedwab. Dobra, materiał rzucam tu, tam portki jakieś też znalazłem, słuchajcie, ale chyba nie reflektuje. Muszę tu delikatnie, patrzcie, tam coś jeszcze było, o matko. O matko, tamto to już dostałem tak w gratisie. O. No mam taki, słuchajcie, warsztat jak mam.
Tu coś jest jeszcze, słuchajcie, to jest cały komplet. Żeby nie było, patrzcie. Jest tutaj instrukcja taka, jakby ktoś nie ogarniał, czyli dla mnie. Możliwe, że ona jest, słuchajcie, na... <gasps> To mo... ja już wiem, słuchajcie, co jest pięć. To mógł być prezent gwiazdkowy. O lala, o kochana. Z Zary, patrzcie. Z Zary albo z Żaby, nie wiem, co to jest. Co to jest, słuchajcie, ale widzicie tą drachę tutaj? No nie wygląda to zbyt zachęcająco, naprawdę. Dobra, tu mamy, patrzcie, tu jest w ogóle cały komplecik, elegancja. Proszę Państwa, jeszcze mamy tu coś do szycia, nie wiem. Singer, instrukcja jest cała, elo. Kurde mać. Proszę ja ciebie. Słuchajcie, patrzcie, nawet jest, jeszcze jest chyba faktura, jakiś paragon. Proszę Państwa, obczajam mnie, czterysta mililitrów. Nie, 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 to chyba raczej, słuchajcie, coś z apteki. Nie znam się do końca, ale chyba to jednak z apteki. Powiem wam, dostała taki prezent, nie uciągła i musiała do apteki. Nie wiem, czy to jest... Kurczę, zastanawiam się, czy to jest o tej... No ale te majty, czy tam co? Słuchajcie, no ja się zaraz tym muszę zająć, no bo to nie wygląda dobrze. Dobra, mniejsza z tym. Stawiamy sprzęt tutaj. Weźmiemy to, od, odstawimy tam na bok. Tu się coś wy tego... O, słuchajcie, ona jest... Nie. Skądś tutaj tak jakby poczułem. Zobaczcie, tutaj coś odłączyli. To jest na pewno lampka, która powoduje przy szyciu. To gdzieś się... Słuchajcie, no cholera. Nie znam się do końca, czy to ktoś odkręcił. Może to tak? Chyba będę musiał z tą instrukcją się zapoznać. Nie wiem, czy to się wsuwa, czy coś. Dobra, nieważne. Tutaj mamy na górę. Wiecie, żebyście też nie gadali, że ja wziąłem jakiegoś, jakiś trup niekompletny. No słuchajcie. No patrzcie. No wygląda to elegancko. Ja kiedyś powiem wam się, za takie, nie wiem jak tutaj to to. Ta lampka, patrzcie, cholera. Tutaj igła na pewno wchodzi. Tyle to ja się znam. Jeszcze wam zaraz powiem jakieś takie, słuchajcie, fachowe w ogóle te. Tu coś się nazywa ten, ten kordonek, proszę państwa, no nowe słowo. Weźcie sobie zapiszcie. To na pewno musi gdzieś być tu. Bo jeżeli to jest lampka, tu się coś chyba, od, o patrzcie, podnosi się coś. Tu, żeby śruby pasowały, coś tu. Patrzcie, to było wykręcone. To musi być, znaczy musi. Musi to pojęcie względne. Nie, to nie będzie, a nie, może i tu. Jak śruby pasują, nie. Nie pasuje, cholera.
Cholera, nie pasuje, nie wiem. Dobra, weźmiemy to, włączymy bez obudowy, zobaczymy, czy to chociaż za, za zagada, jak to, jak to mówią. No sprzęt jest, kurde, patrzcie, kompletny. O matko, coś tam odpadło. No tak jest, słuchajcie, no tak jest. Jak się chce zrobić jedną ręką, no to nie jest takie proste. Dobra. Tu mamy podłączone, słuchajcie. Dobra, teraz tak spokojnie, uwaga. Najbardziej uwaga na oczy. Wezmę czajnik, żeby jakby poszło przepięcie jakieś. Słuchajcie, cicho jest, na razie cisza. Aż się boję, nie wiem. Nie wezmę to może inaczej. A nie, bo tu trzeba nadusić, patrzcie. Słuchajcie, zagadała, patrzcie, świeci. Słuchajcie, patrzcie, lampka, lampka świeci, więc dochodzi prąd. Tu się coś teges majonez, proszę państwa. Tu się ustawia ściegi, też pamiętam, też pamiętam, ale nie wiem, kurde, ta lampka, no podejrzewam, że to powinno być, patrzcie, tutaj, nie? Żeby facet, czy, facet czy tam kobicina, ale gdzieś to tutaj trzeba zategować. Cholera, jakiś majsterkowicz się chyba za to wziął. No dobra, zobaczymy. Słuchajcie, włożymy ten. Naduszamy tutaj ten, ten pedał i patrzymy, czy coś... Słuchajcie, ona zagadała, patrzcie. No żeby nie było, e. No bo zaraz będzie w komentarzach, słuchajcie, śmiecia przytargał przez pół Paryża. Zobaczcie. Patrzcie, normalnie maszyna lata, elo. Proszę państwa. No kurde, ale... No nie, no niezłe trafienie, słuchajcie. Ja nawet sobie nie, ja nawet sobie nie wyobrażam, ile to może być warte. Weźcie, kurczę, śmiało piszcie w komentarzach. Kurde, no ludzie, Boże. Ja jeszcze, wiecie co, tu się pomęczę, tylko się boję, bo jeszcze mi prąd trzaśnie tutaj, no. No warsztat mam, jaki mam, też się nie, nie przypieprzajcie. Zaraz tutaj, wiecie, sanitizer poleci, ogarnę temat. Tu jeszcze są jakieś dodatkowe, patrzcie, śrubki. O, możliwe, że to jest tu, tutaj, żeby podokręcać, bo ja widzę, że tutaj kobicina nie była taka teges. Ona mi tu zostawiła wszystko. No, trochę nawet powiem wam, widzicie te, nie wiem, co to jest z tą drachą. Zostawiła nawet za dużo, bym powiedział, nawet za dużo. Dobra, ja się zwijam z tematem.
Oczywiście sekcja komentarzy jest wasza. Wyłączamy, żeby tutaj kobicie też budy nie spalić, wiecie. No przypałowo. Wynajęliśmy tutaj lokal i kobicie puścimy z dymem. To jest dwadzieścia dziewięć pięter lokal. Kurde, to tu się zakłada, patrzcie. Nie wiem, ta blaszka, kurde, to tylko jest, to nie jest jakieś takie, wiecie, tutaj potrzebne mega, bo to jest tylko żaróweczka, ale gdzieś tam odłączyli. Słuchajcie, jakbyście reflektowali, piszcie śmiało w komentarzach. Wiadomo, ona jest zdecydowanie do oddania. Przecież ja tu w Paryżu nie będę robił jakiejś kariery, wiecie, nie będę jakichś swetrów dziergał, czy tam jakiś majtek na koronkach, to jest wszystko do oddania. Towar jest no delikatnie zakurzony, ale ona działa, żeby mi to nie było. To jest, patrzę, Singer, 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 słuchajcie, kojarzcie, to jest dobra firma. Numer M dwa cztery zero pięć, weźcie se zapiszcie. Tutaj, bo ja nie będę powtarzał już. Dobra, kończę, trzymajcie się, na razie lecimy, nie w temat. Pozdro.